Hej, dzisiaj witam się z Wami na, zrobimy sobie mały spacer po ogrodzie, mały obchód ogrodu. O, mam ze sobą moją oczywiście towarzyszkę Basieńkę. No i co? Na rączki do mamy idziemy, tak? Warzywnik pokazywałam Wam na poprzednim filmie, a teraz przejdziemy się troszkę dalej po ogrodzie. Tu w wiadrze czekają sztobry jeszcze malin. Nie wiem, czy coś z nich będzie. One były trochę w kiepskim stanie, ale patrzę, że gdzieś tam jakieś pędy puszczają, więc spróbujemy, wsadzimy je do doniczek i może nam tutaj coś wypuszczą. E, tak wygląda w tej chwili nasz sad. Tą część, którą tutaj widzicie, to jest starsza część, starsze drzewka. Tutaj mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć drzewek, które ostatnio dosadziliśmy, które przywiózł nam mój tata niedawno. I te drzewka nam powolutku tutaj rosną. Zaraz pokażę Wam, czy coś się owoców zawiązuje. Tu mieliśmy truskawki w zeszłym roku. Ja je przeniosłam na grządkę do warzywnika. Te, które zostały, to jeszcze są, mają owoce. Będzie trzeba je stąd wykopać. Ja już mam tam kogoś ze znajomych chętnych, żeby je przygarnąć. Truskawek jest troszkę. Wsadziliśmy też tutaj jeszcze cztery borówki. Tu są dwie takie małe, a tu dwie naprawdę wielkie i tych owoców na borówkach jest naprawdę dużo. Jak nawsadzono w tym roku pierwszy raz, która musiała się przyjąć, to borówek sporo już zbierzemy. Tak, ty będziesz jadła też. E, no tutaj do przekopania, do wyrównania obsiejemy trawą. E, tutaj mamy pigwowca małego. On miał troszkę kwiatów. Zobaczymy, czy się coś zawiązało za jakiś czas. A tutaj mamy wsadzoną w zeszłym roku na jesieni papierówkę. No i powiem szczerze, że trochę tych owoców jest. Ale oczywiście też włazi nam tutaj mrówka, więc za chwilę pewnie będzie mszyca. Lata też u nas dużo biedronek, więc pozwolimy im działać. Tutaj mam agrest. Agrest był w zeszłym roku posadzony. Tutaj mamy czereśnie. Na czereśni było sporo mszycy, posiedziała trochę, trochę ją przegoniłam tą wodą z mlekiem. Jest dosłownie kilka owoców, no ale coś tam już jest, także pojawią się pierwsze zbiory. No i mamy naszą brzoskwinię. Ją zaatakowała kędzierzowatość, widać, że jeszcze się pojawia. Stań sobie, Basieńka, na nóżki.
Ale nie wyrywaj, nie wyrywaj. No i mamy już małe brzoskwinki. Nie, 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 nie. One jeszcze niech rosną, kochanie. Chodź, idziemy dalej. Chodź. Przed chwilą, przed chwilą Basia chciała zaatakować nam tutaj tą brzoskwinię, ale się udało uratować. No kilka owoców jest. Także zobaczymy, jak ona sobie będzie tutaj radziła. Jest z nami trzeci rok. Ona była tutaj wsadzana już dosyć dawno. Kolejna czereśnia. Ja niestety, ale w tym roku nie ogarnęłam się z przycięciem czereśni, więc e, zobaczymy, będziemy chyba po owocowaniu albo znowu na wiosnę. E, tutaj mamy też chyba czereśnie albo wiśnie. Musiałabym was posprawdzać na opisach. Jest tylko kilka owoców tutaj na niej jakichś tam gdzieś pojedynczych. E, tu mamy jeszcze troszkę krzewów owocowych, mamy jeszcze właśnie agrest. On był troszkę przycinany, troszkę nam się e, tutaj zagęścił. Borówki, e, malutkie krzewy, ale mamy sporo na nich owoców. Tak, Basia znowu potwierdza, że będzie jadła. Kolejny agrest. Tu mamy małą porzeczkę i w głębi nieco większą. Na porzeczce jest całkiem sporo owoców, także też już pewnie one są w zeszłym roku sadzone, już coś w tym roku zjemy. Tu jeszcze mamy kolejne trzy krzewy borówek, na których też jest całkiem fajnie, jeżeli chodzi o owoce.
Da.
Co prawda jeszcze nie wypielone. Tak, Basieńka są, tylko jeszcze na razie nic nie, jeszcze nie zjemy. Tutaj mamy śliwkę i na tej śliwce ja powiem szczerze, że nie widzę nic. Był ten przymrozek nocą, śliwka jest ponoć bardzo wrażliwa na takie przymrozki. No i niestety chyba w tym roku śliwek nie będzie. Tu mamy gruszkę.
Da.
Ona już powolutku część owoców sobie zawiązuje, ale jeszcze nie zerwiemy Basieńka. Basia to już by chciała zrywać i zjeść. O, spotkaliśmy biedroneczki. I mamy jedną biedronkę.
Go, go.
Tu mamy kolejne trzy biedroneczki. Także one działają, walczą nam z tą mszycą, walczą nam z tymi mrówkami, które tak, to nie kaka, tylko biedronka, ale Basia na wszystkie ptaszki i robaczki mówi koko albo kaka.
Go, go.
Także walczcie. Tu mamy jabłoneczkę. Po drugiej stronie mamy wiśnie i na wiśni jest sporo. Także niech rośnie, niech dojrzewa. Zobaczymy, może całkiem to będzie fajnie w tym roku. Ustaj na chwilę, Basieńko. Tu mamy kolejne drzewko i tu mamy gruszę. Grusza też całkiem fajnie.
Tutaj ma troszkę owoców. No to chodź, chodź, chodź na rączki. Opka, do mamuni. Jak zwykle teraz jest akcja rączki, więc z Basią sobie wędrujemy. Tu mamy malinową, oberlandzką, jak widać jeszcze plakietka wisi. Też jest sporo jabłuszek, tak na takie małe drzewko jest pewnie z dwadzieścia albo trzydzieści jabłek. Zobaczymy, czy coś jeszcze będzie tego opadu tak zwanego czerwcowego, jak to będzie wyglądało. No i tutaj mamy też jeszcze jabłoneczkę. Też jest bardzo dużo owoców. O tak, i tu też mamy biedronkę. Brawo, biedronko. Tak, biedronka je mszycę. Mhm. Ale jeszcze nie zrywamy tych jabłuszek. I kolejna biedroneczka. Tutaj są nasze maliny, które zakładaliśmy na jesieni. Część puściła młode pędy. Już takie całkiem fajne krzeczki. Część nie. Później może się pokuszę, żeby wykopać, zobaczyć, czy one jeszcze żyją, czy coś tam z nich będzie. A tutaj mamy tą naszą taką ozdobną część ogrodu. Zaczęłam pielić, jak widać, a reszta jest porośnięta na równi praktycznie z roślinami jest tyle trawy. Tutaj pęcherznica, nie przycinałam jej na wiosnę, chciałabym, żeby zakwitła, ona bardzo ładnie kwitnie. Tutaj mamy dereń, no i z tyłu mamy pas taki żywopłotowy, jak widać, niewypielony, łany trawy. Kolejny dereń, rośnie nam mały perukowiec, rośnie nam forsycja, całkiem ładnie kwitły. Tu mamy miłożąb dwuklapowy i on ma trochę pączków, może będzie żył. Jeden nam niestety przemarzł, a ten zobaczymy. Ech, tutaj mam kolejny, kolejny dereń i on był już przycięty na wiosnę, miał bardzo duże takie zdrewniałe, długie pędy, a ja bym chciała, żeby on szedł w kulę, więc go przycinam. Tutaj nam rośnie mała leszczyna na orzeszki. Mamy kalinę, ona też będzie pięknie nam kwitła. Znowu pęcherznicę, przycięte już na wiosnę hakuro, ona ma dwa lata. Ta wierzba iwa w formie płaczącej też ma dwa lata. W tym roku jej nie przycinałam, zostawię ją taką, żeby była taka gęstsza. Przytniemy ją może na jesień albo w przyszłym roku. I roczna hakuro mała. Tutaj dalej mamy powtórzenia. O, tu jest więcej słońca i cieplej. A, pokażę Wam jeszcze, tutaj mam maleńką magnolię. Tutaj mam jeszcze jedną pęcherznicę. Ona ma więcej światła i ciepła i zdecydowanie szybciej otwiera kwiaty. Krzewuszka, która przetrwała przy, bez osłony, troszkę przymarzła, ale odbija i kwitnie. Kolejny dereń, kolejny perukowiec, ten purpurowy. Zobaczymy, może jeszcze wprowadzimy do ogrodu złociste. Kolejna forsycja, derenie.
I tam mamy jeszcze wierzbę tą e, babilońską, mandżurską. Ona chyba mandżurska. No a tutaj właśnie <laughs> mam cały kompostownik i chyba właśnie nim podsypię ziemniaki. Tam jest pozakładany przez nas żywopłot na wiosnę, ale full koszenia. Także jeżeli chodzi o tą stronę ogrodu, to na tyle. Tu mnie czeka pielenie. Drzewka owocowe całkiem fajnie rosną. I w końcu będzie to pierwszy sezon, kiedy coś już zbierzemy owoców. Pokażę Wam tylko jeszcze, idąc na tą drugą część, e, tą rabatę pod tą wielką sosną, którą zobaczyliśmy. Jeszcze się cofnę i Wam pokażę. Ona jest naprawdę fajna. Musiałam zajść do Basi, więc była chwila przerwy. I pokażę Wam z drugiej strony jeszcze właśnie. Zostawiliśmy sobie tutaj trzy sosny. Przy tej jednej małej jest tylko na razie sosenka wsadzona i mały dzwonek. I w sumie to wszystko. Zaczęłam je obkładać kamieniami, ale muszę tu chyba pas folii wyłożyć pod te kamienie, bo mocno przerastają. No i tutaj mamy kolejną sosenkę. Tu jest całkiem pusto. Ja tylko połamywałam praktycznie na połowę, nawet dwie trzecie świeczki, żeby się nam fajniej zagęszczała. A tutaj mamy powoli zakładaną rabatę pod tą sosenką. Przyznam się szczerze, że nie pamiętam nazwy tego kwiatka. Kupowałam go w takiej szkółce mm, kawałek od nas w Pieckach. Taka sympatyczna pani, ona miała właśnie takie piękne kule tych kwiatów. Myślę, że tutaj jeszcze mm, pomiędzy nimi bym chętnie wsadziła jakąś multicolor smagliczkę w taką fioletach, różach. Myślę, że fajnie by to wyglądało. A tutaj co mamy powsadzane? Troszkę konwali. One się przyjęły. Myślę, że w tym roku to nie kwitną, w kolejnym może będą. Kilka odmian hostów. Jak widać, część już całkiem ładnie rośnie. Wsadziłam tutaj lubczyk, ale jemu chyba tu nie jest po drodze i go podjadały mrówki. Troszkę mięty, tu jest akurat y, chyba cytrynowa albo czekoladowa. Ona się tu mocno porozrastała, ja chcę ją stąd przenieść jednak do donicy. Część tych kwiatów, tak jak widać z tej strony, gdzie jest pełne słońce, one rosną super. A tutaj nam trochę niestety przemarzły. Na same sosny wpuszczam bluszcz. Powoli go podwiązuję i on będzie sobie tutaj rósł. Jest jeszcze sporo miejsca, jest jeszcze pusto. Myślę, że coś tutaj roślin jeszcze podosadzamy. No dobrze, znowu była akcja mama, więc mama do Basi. Tam pokazałam Wam właśnie, jak zakładam powoli te rabaty pod sosnami. Tu mamy hydrofor.
Domek dzieci. Idziemy jeszcze na drugą stronę. Pokażę Wam, co tam się dzieje na tamtej rabacie. Po drodze miniemy zakładany skalniak, ale tu nie ma nic. Włożyliśmy tylko trochę kamieni i to wszystko. Na razie. Opka, coś nam się tutaj... E, tu się pojawiła trampolina ostatnio dla dzieci. A tutaj mamy jeszcze tę ostatnią rabatę. Widać, bukszpan sobie rośnie i to całkiem dobrze sobie tutaj radzi. Mamy fajne, duże przyrosty. Na aronii jest bardzo dużo owoców. Piwonia też chyba zakwitnie w tym roku. Tak, Basiu, chcesz iść? No to idź. To za chwilkę się pohuśtamy. Tutaj mamy rabarbar, z niego już robiliśmy kompot. Mamy duży jaśminowiec, jak widać, tam jeszcze mamy bzy. No i ten żywopłot z bukszpanu na razie jak fajnie nam rośnie. Powiem szczerze, że kupiłam środek do opryskania go prewencyjnie na ćmę, ale po prostu nie miałam kiedy i na ten moment jeszcze nie pryskałam. Tu mamy mały świerk konika, który też bardzo fajnie przyrasta w tym roku. Dostałam od Damiana różyczkę, niedawno ją tutaj wsadziłam. Myślę, że się przyjmie. No i tutaj mamy troszkę, e, troszkę tawułek. One będą sobie fajnie kwitły. Ja ich nie przycięłam na wiosnę. No i po kwitnieniu pierwszym zdecydowanie je mocno przytnę, bo one się zrobiły takie rozczapieżone. Za to różyczka powoli zawiązuje pączki. Kwitną nam też nasze małe rododendrony. Mają, jak widać, bardzo dużo młodych przyrostów. Fajnie się nam rozrastają. Ten w głębi najciemniejszy, on postawił w tym roku na kwiaty, a te idą na rozbudowę, także w zeszłym roku było nieco odwrotnie. Odbija tutaj powolutku budleja. E, mała azalia. Nie za bardzo tu widzę pączki. Może po prostu nam się troszeczkę rozrośnie w tym roku, a nie będzie kwitła. Malutki berberys. Tu mamy kolejny jaśminowiec w głębi. E, mam dwie hortensje, ale nie wiem, czy one tam przetrwają. Były bardzo słabe te sadzonki. Tu różyczka na pniu z Biedronki z zeszłego roku, w zeszłym roku kwitła bajecznie. Zobaczymy, jak będzie w tym. No i tutaj azalia, która zawiązuje nam kwiaty, także będzie kwitła na różowo w tym roku. Z tyłu dwa bzy, mały berberys, kolejny rabarbar, z którego też już obrywałam liście i myślę, że niedługo będziemy obrywać kolejne. No i tutaj mamy jeszcze Małą drugą konikę i dwie borówki wielkie. To mają być docelowo krzaki średnicy trzech metrów. Zobaczymy, jak będą rosły. Kwiatów jest cała masa. Także liczę, że w tym roku borówkę pojemy. Tu jeszcze jedna aronia. No i w głębi pas żywopłotowy też oczywiście pielenie, pielenie i jeszcze raz pielenie. Tu mamy nasz mały składzik z drewnem. Drewno jeszcze po budowie do przebrania, pocięcia, przygotowania. Tu ma się pojawić miejsce na ognisko. Także tyle na dzisiaj, jeśli chodzi o nasz ogródek taki ozdobny, ozdobno-owocowy, bo też w sumie wliczamy sad. Do zobaczenia na kolejnym filmie. Pozdrawiam Was serdecznie. Podsyłajcie linki do siebie, do swoich kanałów, jeśli też prowadzicie kanał na YouTube. Ja bardzo chętnie pooglądam też i Wasze ogrody. Także do zobaczenia w kolejnym filmie. Żegnam się z Wami i miłego dnia Wam życzę. Pa! W sumie miał być koniec, <laughs> ale pomyślałam, że pokażę Wam jeszcze ten ogródek, który mamy w mieście. Nieduży to nieduży, ale zawsze coś. Poprzesadzałam truskawki, które też były z małych odnóżek zeszłego roku na jesieni wsadzone do gruntu. No i też będziemy mieli chyba już z nich tutaj sporo owoców. Tutaj jest też sporo dymki. Sporo dymki, którą kupiłam spontanicznie w jednym z marketów. No i co jeszcze? Rośnie nam agrest. Agrest jest kupiony w tym roku i w tym roku wsadzony na wiosnę, także jakaś mała miseczka będzie. Poziomki dostałam w zeszłym roku od koleżanki, no i już zawiązują nawet owoce. Tutaj mamy porzeczkę, to tam tylko symbolicznie będzie w tym roku też na wiosnę wsadzana. I drugi agrest, to jest agrest czerwony, ale on owoców jeszcze nie będzie miał. Mamy malinki, to wybiły stare maliny jeszcze mojego dziadka. Widać, kwiatów troszkę jest, także coś może co nieco w tym roku malin zjemy. Mam bardzo dużo tej maliny tutaj, które powybijałam mi z pędów i muszę tak jak stąd z chodnika ją wyciągnąć. Tutaj to w ogóle jej wchodziło strasznie dużo. Powsadzać w donice, żeby się lepiej ukorzeniły i będziemy mieć je na działkę. No a tutaj borówki, borówek jest po prostu szał. Tak samo tutaj ja przycięłam mocno te borówki na wiosnę, ograniczyłam, ale owoców mamy bardzo, bardzo dużo i jak widać owoce są już zawiązane. Także tu jeszcze troszkę jest i kwiatów, ale ładnie pozapylane i rosną. Lało rano, więc porzeczki aż się kładą. Tu są dwie czarne porzeczki i one bardzo ładnie zawsze owocują.
E, tutaj mam jeszcze takie dwie kępki czosnku, truskaweczki, dwie małe borówki. One pewnie dopiero gdzieś za dwa lata będą owocować, no ale truskawek naprawdę trochę będzie. Tu Wam pokażę na przykład też jakie już duże truskaweczki. Tu sobie rośnie mój lubczyk. On tu patrzy, że będzie próbował zawiązać nasiona i w sumie niech zawiąże to. Troszkę jeszcze podosiewam, żeby mieć go w kilku miejscach też i tam u nas na działce. Mamy jedną sałatę samosiewkę, która sobie rośnie. No tych malin tu kilka jest, nawet tutaj jedna przy borówce. No i chyba zaczniemy już zbierać e, rzodkiewkę. O, tutaj mamy rzodkieweczki, jak widać. Już takie całkiem, całkiem fajne. O, listek zasłonił. E, całkiem fajne rosną. Pokażcie się. Nie wiem, czy tak trochę słońce świeci, to średnio widać. Tutaj trochę mięty rośnie sobie z brzegu. Ja na razie jej nie plewiłam, ale też chyba przeniosę je do skrzyni. Odbija mi tutaj bardzo ładnie liść laurowy. Basieńko, nie krzycz tak, babcia jest w domku. Bab- Basia już babcię woła. O, tutaj sobie rosną dwie stare malwy. Odrasta szczaw. Już mieliśmy zbierane raz i po gradzie był ścięty, był cały dziurawy, porozrywany. No i muszę się koniecznie wziąć za pietruszkę. Ona tu już wybija w pędy kwiatostanowe. Może spróbuję zostawić, może bym zebrała nasiona po raz pierwszy, sama z pietruszki. Ona tu jest taka gęściutka, bardzo fajna. Ja lubię szczególnie tą karbowaną, bo ma intensywniejszy zapach. No i tutaj te porzeczki. A porzeczek jest naprawdę dużo. Dużo, dużo na wszystkich gałęziach, dlatego jak jest, jak jest tak mokro, to one tak nam obwisną. Kolejny krzaczek borówki, jeden, drugi. No i w wielu miejscach już w kraju, zaraz Wam pokażę moją jeżynę. Tu jeszcze mam poletko truskawek. One też bardzo fajnie się zawiązują, bo tu jest na przykład jedna kiść z krzaczka, także naprawdę całkiem fajnie. Piliłam jak na razie tylko raz od miesiąca. Myślę, że niedługo może będę drugi raz pielić. No i zobaczcie, u mnie na jeżynie to dopiero na dobrą sprawę będą się wiązały pąki i będą, będzie dopiero kwitła. Także w porównaniu do centralnej czy południowej Polski, to na Mazurach mamy troszkę później. Cieszę się, że przypięłam tą jeżynę do płotu. Widać, ile ona miejsca i tak teraz zajmuje. Tu jeszcze jakiś bluszcz mi przechodzi.
Ma od sąsiadów i muszę poobcinać, pourywać, bo ten bluszcz mi tutaj o, wszędzie będzie po prostu wchodził. No ale widać, ile ta jeżyna teraz zajmuje miejsca. Gdybym ja jej nie przywiązała, to było chyba trudniej do niej dotrzeć. Tu mam jeden lubczyk, jakieś doniczki. Nasz kompostownik powolutku, jeszcze jakiś topinambur nawet przyrasta przez kompost. A tak to powolutku z kompost zbieramy. No i tutaj, tak jak wcześniej wspominałam, trafiły dwie piwonie, jedna taka maleńka. Dzieci jakąś piłkę wrzuciły. I mam tutaj jedną miętę, drugą miętę w doniczkach posadzone, żeby tak może nie było aż za mocno inwazyjnie. Także powolutku sobie wszystko rośnie. I tak wygląda nasz ten mały ogródek. Już coś z niego w tym roku pokorzystamy. Zobaczymy, może jeszcze jakieś inne pomysły przyjdą mi na kolejny rok. Teraz już ostatecznie się z Wami żegnam, już nie będzie przedłużania tego filmu. Pozdrawiam Was tym razem z miasta. No i życzę Wam fajnej pogody. Niech tak jest, jak jest do tej pory. Trochę słońca, trochę deszczu. Oby tylko nie ulewy i nie grad. Do zobaczenia.